Witamy na kanale Dzieje Nevendaar. Ja jestem Skowron Piąty i dzisiaj ze mną jest pan Pyrek,
Witam.
no oraz pan Raziel.
Witam wszystkich bardzo serdecznie.
No i będzie to pierwszy odcinek z nowej serii, którą będziemy sobie wspólnie z wami tworzyć. Będziemy starali się troszeczkę przebalansować takie największe brednie, które są aktualnie na naszym modzie, które wymagają ewidentnego balansu, a niektórzy mogliby powiedzieć, że powinny w ogóle zostać usunięte z gry. Także jak najbardziej są takie rzeczy, są takie jednostki. Żeby też materiały nie były zbyt długie, a wiadomo, że potrafimy się rozwodzić bardzo długo nad pojedynczymi jednostkami, będziemy się skupiać na jakichś takich pojedynczych tak naprawdę jednostkach, ewentualnie jakiejś tam jednej ścieżce. I w tym materiale okazuje się, że chcielibyśmy najwięcej porozmawiać o snajperze. Także wspomnimy sobie o ścieżce, jak się do niego dostać i przy okazji o czarnym strzelcu też coś powiemy. No to co? Mamy chłopa, wiadomo, wymagany, żeby skorzystać z neutralnego awansu. Mega słaby, mega mało expa potrzebuje. Chłop jaki jest, każdy widzi. Przechodzimy dalej, nie ma nic więcej do gadania. Natomiast jeżeli chodzi o chłopa łucznika, no teoretycznie robi to za T2, więc mogłoby być statystycznie troszeczkę lepsze od zwykłego łucznika, który ma 45 zdrowia, no ale ten jednak chłop łucznik wypada gorzej i jeszcze wymaga dużo więcej expa. No ale dlaczego? No dlatego, że jednak jednostka, w którą on ewoluuje, jest już ostatnim tierem i statystycznie już jest taką naprawdę solidną T3. No chłop łucznik ewidentnie robi za T1 i to taki nawet taki wybrakowany T1 nawet bym powiedział. Czy chcielibyście coś dodać do chłopa łucznika?
No w zasadzie to tutaj nie ma się nad czym rozwodzić. No musi taki być, tym bardziej musi wymagać tyle expa, bo te budynki trzeba bardzo szybko budować.
Mhm.
Więc no, gdyby wymagał tak jak standardowy tam 75 expów, no to byśmy bardzo szybko potrzebowali złota na budynek kolejny, a idąc w inne neutralne awanse, no to by też bardzo szybko szło.
Mhm.
I tak idzie bardzo szybko.
Nie wiem, czy on nie powinien mieć chociaż 5 obrażeń więcej.
No właśnie.
Względem tego, jak wygląda obecnie.
Znaczy właśnie się tak zastanawiałem. Tak szczerze, mimo wszystko wydaje mi się, że chłop łucznik mógłby być troszeczkę statystycznie jednak silniejszy od łucznika, ale by to nie do końca pasowało, no bo to jest fabularnie jest to wymyślone tak, że to jest dosłownie chłop, to jest dosłownie wieśniak, który wziął łuk i dopiero się uczy strzelać, więc on tak naprawdę powinien mieć nawet mniejsze szanse trafienia, ale jakby z takiego innego punktu widzenia, takiego balansu powiedzmy, no porównując ten neutralny awans do neutralnych awansów w innych rasach, no to chłop łucznik jest zdecydowanie najsłabszym strzelcem, z którym też już zresztą materiały osobne były nagrywane.
Ale no sam nie wiem. Fabularnie nie pasuje, żeby go wzmacniać. Balansu, a tak balansująco, tak no to przydałoby się faktycznie go wzmocnić. Więc możecie pisać w komentarzu, czy uważacie, że z chłopem coś powinno być zrobione. No ja nie uważam, że on wymaga jakichś konkretnych zmian. Troszeczkę faktycznie przeszkadza, że jest mega słaby, wymaga sporo expa, a tak naprawdę to nie jest sporo, biorąc pod uwagę to, w co on ewoluuje, to tak naprawdę wymaga bardzo, bardzo mało tego expa, mógłby wymagać nawet więcej, no ale przy tych statystykach ciężko, żeby... No wiadomo, o co chodzi, no to kuje w oczy. Ale dobra.
Kolorowo jest ok, ale statystyki są gorsze niż T1 tak naprawdę.
Tak, no dokładnie o to chodzi. Ale dobra, ja tu o chłopu łuczniku więcej do powiedzenia nie mam. Przejdźmy może do czarnego strzelca po prostu, <laughs> zanim przejdziemy do snajpera. Czarny strzelec. 950 expa wymaga do poziomowania. Wydaje mi się, że wymagał swego czasu dużo mniej, chyba 550 z tego co kojarzę. 95 zdrowia, tylko troszeczkę więcej od drugotierowego strzelca, tego zwykłego, który ma 90, czyli ma dużo mniej zdrowia od imperialnego zabójcy, dużo mniej od Jegiera, od wszystkich tak naprawdę trzeciotierowych strzelców w grze. Więc wypada pod tym względem najgorzej. Ofensywnie porównywalny do trzeciotierowych strzelców, no można by powiedzieć nawet, że w sumie gorszy, no nawet bandyta lepiej wypada od choćby HP-kami, ale tutaj za to czarny strzelec ma trochę lepszą inicjatywę. No i mniej wymaga expa. Także no nie jest zbyt dobry, ale biorąc pod uwagę umiejętności, jakie są na czarnym strzelcu, jeżeli się dokopiecie nim do poziomu siódmego, tak naprawdę to już robi fajną robotę, bo już jednak te kryty dostaje. No i na tym 11 dostaje 50% przebicie. Bardzo fajne. No i warto zaznaczyć, że czarny strzelec dostaje plus 4 obrażenia na poziom, a nie plus 3, czyli w sumie plus 8, jako że ma dwa ataki. Więc jest solidnym wyborem. Nie jest za słaby, nie jest za mocny. Co o tym sądzicie?
Czy ja wiem, czy nie jest to za mocny?
No nim się zawsze mi grało dobrze.
Racja?
On jest fajny przez to, że ma te dwa ataki. Nie dość, że ma kryty, to może dobić jakąś jednostkę i jeszcze zranić kolejną.
Mhm.
Więc nie marnujesz tego całego potencjału damage'a. Bo gdyby walił raz za 60, a jednostka ma te 30 HP, no to dobijesz i połowę obrażeń tracisz.
Mhm.
Ale przez to, że ma dwa strzały, no to jesteś w stanie dobić i zranić coś jeszcze następnego. Dla mnie to jest bardzo fajne. To, że później dostaje jeszcze większe kryty i dodatkowe przebicie,
Znaczy nie większe, tylko on dostaje 5% i z tym kończy jakby. On więcej niż 5% nie będzie miał. On krytów sam z siebie nie ma.
no ale w dalszym ciągu to są jakieś obrażenia, których nie da się zablokować.
Tak. No tak. Także czarny strzelec wydaje się być solidny, nie jest OP, nie jest broken, nie wydaje mi się, że potrzebuje buffa ani nerfa. Możecie pisać w komentarzu, co o tym sądzicie. Moim zdaniem jest spoko.
Nie mam tu nic do dodania. No, są osoby, które uważają, że czarny strzelec jest słaby i wymaga buffa, że powinien albo jeszcze mniej expa wymagać do poziomowania, albo mieć więcej zdrowia, albo szybciej umiejętności, żeby się odpalały, czy coś, nie? No możecie dawać sugestie.
On na krótszych mapach jest akurat fajny. Dużo lepszy od podstawowego imperialnego zabójcy.
No na jakich mapach powiedziałeś?
Przynajmniej takie jest moje zdanie. Na krótszych.
Na krótszych jest fajny. No nie wiem, no bo...
Tak, na dłuższych im dłuższa mapa, tym bardziej wolałem zabójcę mimo wszystko.
A, że imperialnego zabójcę w tym sensie. Znaczy się... No, teoretycznie możesz mieć imperialnego zabójcę i czarnego strzelca naraz. No ale dobra, no rozumiem.
No tak, ale przeważnie w armiach Imperium wybiera się albo jednego, albo drugiego.
No zgadza się.
Tak, żeby mieć jeszcze jakieś obrażenia z innego źródła.
Znaczy właśnie czarny strzelec jest tak zrobiony, że tak naprawdę im dłużej się z nim gra, tym lepiej też wypada. Właśnie porównywalnie z imperialnym zabójcą. Jeden i drugi tak naprawdę jest tak przystosowany, że chce się dłużej tym grać. No bo mówię, no ten 11 poziom przydałoby się wbić, żeby jeszcze wykorzystywać to przebicie fajnie. A przynajmniej ten siódmy, żeby te kryty mieć. No ale do tego siódmego dosyć prędko można się dokopać, powiedzmy. Tylko że imperialny zabójca z drugiej strony na siódmym poziomie też dostaje kryta i to 10%. Co prawda ma 80% szans na to, że mu tam wejdzie ten kryt, ale jest 10%. Coś chcielibyście dodać?
Nie, myślę, że już nie.
<laughs> To co, przechodzimy do najciekawszej rzeczy tego odcinka, bo ten odcinek głównie jest właśnie o snajperze. Został on wybrany tutaj przez Pyrka i Raziela. Ja się zastanawiałem właśnie, co by tu wybrać z Imperium, żeby omówić w pierwszym materiale. No, Elementalista mi przyszedł do głowy w pierwszej kolejności tak naprawdę, ale no dobra, niech będzie snajper. Elementalista może sobie pojawi się w jakimś tam innym materiale. To oczywiście w kolejnym odcinku nie oznacza, że będziemy znowu coś z Imperium omawiać. Może być tak, że przejdziemy sobie na przykład do górskich klanów. Zobaczymy. Dobra, snajper, świetny. Za dużo expa wymaga, moim zdaniem mógłby wymagać dużo mniej. Poza tym spoko. <laughs> Coś chcielibyście dodać?
Co ty mówisz w ogóle? <laughs>
No co?
Jak za dużo expa wymaga? On później roztrzaskuje pancerz.
No tak, ale 20 i to się nie zwiększa i to jest od oręża, więc... Znaczy, no to, że od oręża.
No ale nadal to jest roztrzaskanie pancerza.
No ale na 10. poziomie dopiero, a on wymaga 1550, to jest jak czwartotierowy strzelec. To tyle expa wymaga.
Za dużo wymaga.
Nie.
Nie no, Pyrek, powiedz coś.
Skowron nie.
No przecież słaby jest.
Nie no, przecież on rozwala sam stolicę i tak mało expa wymaga przecież. No <laughs>
No jak sam przecież 15 obrażeń odkryta tutaj ma, panie i panowie. Można to porównać do imperialnego zabójcy, który bije przecież 60 i 20 od otrucia, który ignoruje pancerz, więc teoretycznie imperialny zabójca wypada lepiej i ma jeszcze więcej zdrowia. Więc o czym my tu rozmawiamy?
Tak, jak sobie patrzysz na pierwszopoziomowego, to okej, ale on wraz z rozwojem, no to tak troszeczkę ten krytyk się robi zbyt potężny.
Skowron.
Jeszcze roztrzaskuje pancerz i frytki do tego.
Ba, no ale panie Pyrku, no <clears throat> imperialny zabójca też wzmacnia truciznę, o 6 rosną jego podstawowe obrażenia i o 6 jego trucizna, do tego ma też 10% kryty później jeszcze dostaje, także ja tu nie widzę za snajperem problemu, oprócz tego, że moim zdaniem za dużo expa wymaga do poziomowania.
No, 10% krytów kontra 25%, nie?
Skowron. No właśnie, to nie jest 15 punktów.
Taki tam mały szczegół.
To jest 15 punktów z 60 obrażeń, to jest 25%, gdzie później to rośnie jeszcze o dodatkowe 5.
Oj tam, oj tam. <laughs> No,
Daj mu jeszcze grimoirów, mikstur, której na mapach nie brakuje przeważnie.
Jeszcze.
nie, no tego to nie będziemy brać pod uwagę, przecież no jakie grimoire, jakie mikstury, no panowie, widzowie kochani, no,
I się robi brednia. Mówię o realnej grze. O realnej grze.
napiszcie, drodzy widzowie, w komentarzu, co sądzicie o snajperze. Na pierwszy rzut oka wygląda ok, prawda? Pomijając tego, że oczywiście za dużo expa wymaga do poziomowania. No ma fajne szanse trafienia, to na pewno.
Brednia.
Ci dam brednie, no dobrze jest.
A jeszcze 100% szans na krytyka takiego dobrego, no to też jest to zbalansowane odpowiednio oczywiście.
Dobra, porozmawiajmy o stalowym grocie. Ile ma poziomów ten stalowy grot? Czy jestem w stanie tutaj to sprawdzić? Nie, tutaj to nie jest jeszcze zaktualizowane.
3 poziomy.
Na pewno?
Ja widzę 3. 4. Dobra, nieważne. <laughs>
No więc?
Widzę 5 poziomów.
I co on dostaje na piątym poziomie stalowego grotu?
No tak. Dodatkowe 25%.
Czyli <laughs> z jakim krytem kończy?
50% obrażeń.
A jakie są maksymalne obrażenia w tej grze na modzie?
No jest całkiem sporo.
500, czyli krytycznie 250 będzie mógł generować.
A jak jesteś w stanie, jak na mapce masz jeszcze jakieś potki do HP, coś co daje mu pancerz, odporności, ewentualnie jakieś ochrony, żeby się nie wywalił od pierwszego ataku od moba, no to się robi ciekawie.
No tak. Także co byśmy mogli zrobić, żeby to spróbować zbalansować? Zakładając, żebyśmy byli w stanie zrobić coś z umiejętnością, no bo naprawdę na pewno zrobiliśmy to, żeby umiejętność się późno odpalała, tak? Tam nie jestem pewny, czy to było na 7, 9, 11, 13 i 15, czy jakoś tak. Chyba jest stalowy grot zrobiony. Czyli generalnie no, trzeba go naprawdę mocno wylewelować, żeby dokopać się do takiego krytyka. Ale to wiecie, to też zależy, jak na to spojrzycie, no bo fakt faktem wylewelowany snajper się wydaje OP, ale wyobraźmy sobie inny scenariusz. Wyobraźmy sobie, że ten snajper sam z siebie na przykład nie ma 25% kryta, tylko ma załóżmy 10% i on po prostu ewoluuje później w czwarty tier, który ma na przykład 20% i później w kolejny tier, który ma załóżmy 30%. Możemy do takiego czegoś porównać, tylko że piąty tier załóżmy miałby wiadomo dużo więcej zdrowia, jakieś ochrony, odporności, może inicjatywy, więc ja cholera wie, co by tam dostał. Więc jakby wyobrażając sobie, że naturalnym rozwojem snajpera jest wzmacnianie się poprzez umiejętności, można to po prostu porównać do zmiany formy. Wydaje się to zbyt mocne, ale tylko troszeczkę. Zbalansowane jest to, że to naprawdę późno do tego dochodzimy i bardzo dużo expa to wymaga. Natomiast nadal mi się on nie podoba, bo fakt faktem, jeżeli już dobijecie nim ten 15 poziom, no to już macie broken jednostkę. 50% kryt to jest faktycznie troszeczkę za dużo. Powinno się to skończyć właśnie na maksymalnie 35, 30% maksymalnie. Więc załóżmy, że mógłby zaczynać z 5% zamiast 25% i wtedy by właśnie dostawał te kolejne 25% z czasem. Najlepiej by było w ogóle zrobić, żeby ten stalowy grot nie miał 5 poziomów, tylko maksymalnie 3 poziomy. Żeby dostał 5, 10, 15 i koniec. Ale czy tak będziemy w stanie zrobić w tym momencie, to nie jestem pewny, musiałbym Plikoroba zapytać, a go dzisiaj z nami nie ma, ale chyba nie. Chyba nie będziemy mogli już zabrać poziomów z tej umiejętności. Więc co innego można by spróbować zrobić, coś, co być może będzie stabilne. Zmniejszyć szanse na tego krytyka. Po co ma mieć 100%, skoro może mieć tak bardziej RPGowo, na przykład w wielu grach komputerowych szanse na trafienia krytyczne zwykle mają tam z 5-10% i później sobie te procenty tam polepszamy jakimś ekwipunkiem, sprzętem czy coś. Więc czemu tutaj czegoś podobnego nie zastosować? No oczywiście nie mówię, żeby miał tak mało szans na kryta, no bo to by w tej grze komputerowej to by zdecydowanie za rzadko wchodziło. Ale co powiecie na 50% szans na to, że mu ten krytyk wejdzie? Co wy na to?
No ale wtedy stalowe groty zostają takie, jakie są.
No tak, no zakładając, żebyśmy nie byli w stanie ruszyć stalowych grotów. Dalej ma 50% kryta, ale tylko 50% szans na to, że ten krytyk mu w ogóle wejdzie.
To ja bym to zrobił tak, że im większego ma krytyka, tym ma mniejszą szansę, że to wejdzie. Żeby nie był takim OP-shitem.
To by niedobrze się prezentowało.
Bo fajnie, że imperialny fajnie, że napierdziela trucizną. Tutaj mamy dwa ataki od czarnego strzelca. Snajper ma jeden, nie ma żadnej doty, no ale on ma krytyki, tylko że te krytyki w obecnej sytuacji są za mocne.
No tak, ale generalnie mi się bardzo nie podoba taki pomysł, żeby szanse na jego trafienie krytyczne malały z czasem, gdy stalowy grot się nagle robi lepszy. No to już prędzej w drugą stronę mogłoby być, ale szczerze byłoby dużo rozsądniej, gdyby po prostu miał 50% nakryta od samego początku i z takimi szansami nakryta by po prostu był do samego końca. I tyle. Albo może dałoby się wtedy inaczej, właśnie masz tę szansę na kryta 50% na starcie i ten stalowy grot zamiast zwiększać siłę kryta, może by właśnie on zwiększał szansę na kryta i wtedy by skończył z 25% krytem, z takim jakim zaczyna, ale szanse na te kryty by rosły. Może tak będzie się dało to zrobić. Piszcie w komentarzach, co sądzicie o tych pomysłach. To jest bardzo ważne.
Fajnie by było, gdyby udało mu się szansę na kryta zmniejszyć o 10% do 90%. Obrażenia z krytyka z 25%, załóżmy na to 10 albo 15% i stalowe groty, gdyby miały tylko 3 poziomy. Że każda daje 5% obrażeń krytyce.
Czyli tak wszystko po trochu byś skubnął. No, też spoko. Też spoko pomysł. Jakby się dało, jak najbardziej. No i wtedy jakby się faktycznie dało to wszystko skubnąć w takiej formie, no to wymagane expy jak najbardziej mogłyby pójść w dół i by to dużo lepiej wyglądało, no bo snajper jako trzeci tier z takimi HP-kami, z takimi expami do poziomu wymaganymi, no to nieprzyjemnie się tym gra, dopóki się tego faktycznie nie wyleweluje. No. No tak to jest.
No tak o 50 mógłbym mieć mniej, faktycznie.
Nie no, tak o 600.
Ile?
No 950 jakby wymagał, to byłoby spoko, tak jak czarny strzelec. Po tych wszystkich nerfach, które wymieniłeś, myślę, że wtedy by to było ok. Raczej.
Wydaje mi się to za dużym przeskokiem, to jest prawie 50% mniej niż wymaga obecnie.
Ale on oryginalnie wymagał, jak go zrobiliśmy, ile on wymagał? <laughs> Nie pamiętam, ale mało. <laughs> Z 600? 700? Jakoś tak.
No, czarny strzelec wymagał 550, więc...
No my mu takie... No tak, no w każdym razie moim zdaniem snajper mógłby mimo wszystko, no się może sobie wymagać więcej od czarnego strzelca, powiedzmy, mimo wszystko, mimo nerfów, które planujemy, ale nadal powinien wymagać mniej niż imperialny zabójca i Jäger. Moim zdaniem.
Ja myślę, że najpierw musielibyśmy go znerfić na tyle, ile się da, a punkty doświadczenia później byśmy z czasem dopasowali, bo to jest ta statystyka jedyna, którą na szczęście możemy modyfikować.
Tak jest.
Bez żadnych tam ograniczeń.
No, momencie tutaj. Nie wiem, czy jednak nie jest trochę za głośna ta muzyczka w tle, co sobie tutaj puszczam. Chyba nie, mam nadzieję, że materiał wychodzi dobrze, bo czasami ciężko mi dopasować. Wydaje mi się, że jest cicho, a jest później jak jest. Także to też możecie przy okazji napisać, <laughs> czy nie była muzyka za głośna. Chyba nie. Dobra, to tyle chyba, no bo co, będziemy się tutaj chyba więcej rozwodzić, na tym chyba nie ma sensu. No, brednia jaka jest, każdy widzi. Szkoda jeszcze, że nie jest ta jednostka grywalna, w 4.9 tego nie ma, więc gracze nie są w stanie samemu osobiście sobie tym, wiadomo, pograć i potestować, żeby później to dobrze ocenić. No tak na papierze to się wydaje, no wydaje się, jakie się wydaje, ale na pewno różne osoby z różnymi doświadczeniami w tej grze będą w stanie sami stwierdzić, co będzie prawdopodobnie się działo, gdy będą tę jednostkę mieć w grze po prostu. No są oczywiście też osoby, które bardzo się cieszą z posiadania wszelkich OP rzeczy, bo są po prostu przyjemne do gry i fajnie się gra w tę grę komputerową wtedy, nie? No ale jakiś tam balans jednak musi być zachowany, trzeba to robić w miarę rozsądnie, biorąc pod uwagę inne jednostki w tej rasie, jaką kompozycję możemy zrobić, z czym możemy skombić snajpera i tak dalej, nie? No, to co? To tyle chyba, panie i panowie. Możecie pisać w komentarzu również, jaką kolejną jednostkę byście chcieli, żebyśmy omówili w miarę możliwości z górskich klanów. Bym chciał tak zmieniać co odcinek rasę, żeby było trochę bardziej różnorodnie i później sobie wrócimy do Imperium i na przykład o Elementaliście wtedy porozmawiamy. Też będzie temat rzeka, mam wrażenie. Na ten moment to wszystko. Ja byłem Skowron Piąty, ze mną był pan Raziel.
Tak. Byłem ja. Piszcie w komentarzach, że 600 to za dużo.
600 co? Czego co?
No 600 expa, które chciałeś zabrać.
A, że za dużo 600 expa jakbym za... No dobra, no 500 załóżmy. No i był również pan Pyrek.
Na razie.
No, pozdrawiamy, polecamy. Na razie.